Wszystkim. Jestem na wakacjach w Szczawnicy i postanowiłam, że skoro tutaj jestem, to nagram y, trzyczęściowego vloga y, o różnych y, miejscach tutaj. Więc jak pewnie już widzieliście po tytule y, dzi- dzisiejszego filmu, y, tematem będzie wąwóz Homole. Niektórzy z Was mnie teraz zapytają, co to jest, gdzie to jest ym, i dlaczego ma taką nazwę. Więc y, już wszystko wyjaśniam. Y, Wąwóz Homole y, to wąwóz, który znajduje się w Pieninach Małych, w miejscowości Jaworki, y, które się znajdują koło Szczawnicy. Ym, Nazwa Homole pochodzi od ruskiego słowa homoła bądź gomoła, y, które oznaczają y, obły y, czy też bezrogi. Y, Ściany wąwozu Homole są zbudowane ze skał wapiennych, które pochodzą z okresu Jury y, i Kredy. Dnem wąwozu płynie Kamionka. Potok, który brał duży udział w ukształtowaniu tego wąwozu. W Homole rosną między innymi świerki, jesiony, jawior, wiciokrzew czarny, porzeczka alpejska czy też bez koralowy, a także różne rzadkie gatunki roślin wapiennolubnych, czy też licznie występujące jałowce. I wąwóz Homole jest najpiękniejszym wąwozem w Polsce. Więc okej, już nagadałam się bardzo, więc przejdźmy już do zwiedzania. Właśnie już weszłam do wąwozu Homole i widzę właśnie kamionkę. Piękne ściany są z skały wapiennej. Widać już tutaj świerki i jałowce. I teraz bardzo dobrze widać kamionkę. Kiedyś y, ludzie przechodzili przez nią, skacząc po kamieniach, które są tutaj liczne. Ale teraz dla wygody turystów rozstawiono tu i ówdzie mostki. Zgadzam się, wąwóz Homole to najpiękniejszy wąwóz. Na pewno w Polsce. Chyba właśnie znalazłam porzeczkę alpejską. O, ma takie same liście jak ta na zdjęciu. Więc super, udało mi się. Jest. Jestem już na końcówce wąwozu Homole. Rośnie też dużo tutaj pokrzyw, paproci, mchu, no i trawy. Jest już tutaj dużo ciekawych roślin. Tylko trzeba być ostrożnym, bo niektóre kamienie są naprawdę śliskie i są różne strome wejścia i zejścia.
Naprawdę, wąwóz Homole jest, jest super. I szczerze zachęcam, żebyście też go zobaczyli na żywo.